Torek, 7 maja, Ewangelia Jana, 16, 5-11. Jezus mówi do swoich apostołów takie słowa Pożyteczne jest dla was moje odejście. Wydawałoby się to paradoksalne, bo przecież pożyteczne jest, aby był z uczniami. Każda obecność kogoś, kto nas kocha, jest dla nas dobra. Szczególnie, gdy jesteśmy dziećmi. To potrzebujemy żywej, realnej, prawdziwej, takiej skutecznej obecności kogoś, kto się o nas zatroszczy. Ale także i nieobecność jest wyrazem miłości. Wtedy, gdy kogoś wystarczająco wychowamy, uposażymy, gdy damy mu przestrzeń do tego, by się rozwijał, to jest również wyraz naszej troski. Tak jak chociażby mężczyzna czy kobieta, którzy opuszczają dom rodzinny, aby zawrzeć związek małżeński z inną osobą, potrzeba wtedy mniejszej obecności rodziców w życiu takiego dziecka, albo też obecności na inny sposób. I dlatego Jezus już nas przygotowuje do tego, że za niedługo opuści nas, ale ześle nam swojego parakleta, ześle nam Ducha Świętego i będzie z nami nieustannie. Ale już inaczej. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia.